Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony SimaX, dziś zgramy w Farminga dziewiętnastego, kolejny odcinek z naszej e, serii. Witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj e, jedziemy sobie, jak widzicie, już dziewięćset dwa jest podpięta, mamy siódmą rano, jest podpięta do Ursusika, e, znaczy pług jest podpięty do Ursusika e, nasz, ale mamy nowy nabytek. Wydałem na niego bodajże sześć tysięcy. Jest to R C W. E, wapno, jak wiecie, w tym odcineczku już nam przyjechało. E, więc no, to widzę, że dźwięk mam włączony, dobra. E, więc co, wsiadam sobie do Ursusika bez gadania. Oj, za głośno. Jak widzicie, grano skrzynię, niestety na tej, na starej skrzyni e, Control Addon, więc niestety zapomniałem zaktualizować. To zawsze się stało grało na stare, dlatego tak będzie dziwnie wyła ta skrzynia. Ale zobaczymy się sobie poramy. W ogóle pójdzie tą skrzynią. Więc wyjeżdżka w sumie cztery biegi powinny być. Ciężko jest ją. Czasami ciężko go kurde zahamować. Nie wiem czemu. Dobra. Ruszamy, cyk. Czwóreczka. Dzisiaj on się kurde na tej skrzyni szybko zbiera. Jak widzicie, te wapno leży, które mówiłem, nie przykrywam, bo wierzę, że będzie, nie będzie deszczyku, tak jak mówili, więc mam nadzieję, że będzie wszystko gitara. Eee, generalnie ostatni odcineczek ze zbierania słomy przyjęliście mega. Bodajże ze zbierania słomy kolejny odcinek, który wyszedł nie do końca. Eee, uj, tutaj o, trzeba powiedzieć, dobra, cyk. Dobra, pomaleńku. Teraz ile na godzinę z nim pojedziemy? Jak widzicie, to już się zaraz wam pokażę. No bo dobra, jak będziemy tam, pojedziemy tam. Dobra, cyk. O, dwójeczkę, dziewięć na godzinę, mi się wydaje, że taka orka to będzie aż, aż. Dobra. Wsteczny. Zobaczymy, czy w ogóle ona da radę z tym pługiem. I co, może na razie spróbujemy na trójeczce. Ogień. Czy trójką pójdzie? No pójdzie, ale te... O Jezu, jedenaście na godzinę. Nie, nie, nie. Moim zdaniem to jedenaście to jest za, za szybko. I ona tak chodzi dziwnie, jakby chciała, nie mogła, więc czekać trójeczkę. O! Mi się wydaje, że dwójeczką byłoby o wiele lepiej. Większe obroty dziewięć na godzinę, taka prawidłowa orka do dziesięciu, jak to się mówi. Dajmy mu trójeczkę. No to już tak, jak widzicie, on takie ma obroty jakby nijakie. A prędkość w sumie się nie zwraca. Zaraz zobaczymy, bo teraz pod górkę wjeżdżamy. Jedziemy na głęboką orkę już. Eee, tutaj. No, coś tam wzrasta, ale to moim zdaniem nie ma co go katować. Bo jednak chcę, żeby ten ciągnik trochę pojeździł mnie. Nie chcę go za, za, zakatować. Dobra, dojeżdżamy do końca tutaj.
Dobra, cofamy, więc muszę na pewno zaktualizować sobie, bo nie chcę, żeby skrzynia była. Oj, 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 skaczę. Dobra, lecimy właśnie teraz na tamtą miedzę. Tutaj będziemy tak sobie, mi się wydaje, że trochę się dziwnie rozoramy, ale teraz tak pojedziemy koło tej miedzy. Dobra, trójeczka. Opuszczamy i ogień. Teraz musimy właśnie teraz ten pojechałem, żeby objechać ten cypelek, który wam pokazałem. Dobra, nie wiecie co. Ja tyle samo, ja wolę mu depnąć i jechać dziewięć na godzinę. O to chodzi, o, ale on dymi. Ale jednak no... Kurde, nie chcę, jak mówiłem, go zajechać w jeden sezon. Takie jest moje zdanie, prywatne, jak to się mówi. Jak widzicie, teraz tak zatrzymamy się tam na luz. Tak to wygląda. Taki cypelek dodam jeszcze, jak się mówi, parę jakieś drzewka, jakieś duperele. Tutaj trawę obrysowałem. Ale to zaraz, jak to się mówi, przeora się tak na idealnie. Dobra, siadamy i ogień. Włączamy tworzenie pól. I już objeżdżamy teraz. Troszkę, jak to mówiłem, nierealnie się objeżdża, ale to już tam tyle, to jesteśmy w stanie. O, tako pod taką górkę kręca się, to już on ma ciężko. Sami widzicie. Dobra, wyłączamy tworzenie pól, jak to wygląda. Może być. Dobra, i ogień. Jak widzicie, no teraz jakbym wsadził mu trójkę, to tak ciężko, więc ja go nie będę katował. To widzicie, jakieś kałuże stoi, dobra. Dopiero widzę sobie takie kałuże, jak mam siódmą godzinkę, no. Pierwszy odcinek chyba z rana taki. No i widzicie, daje radę sobie czwóreczka. Myślałem, że ona będzie gorzej miała. Ciężej będzie miała. Dobra, cyk. Też nie będę chyba jakoś tak co... Uuu, to aż aż, dobra. Nie ten przycisk, dobra i ogień. Troszkę właśnie będzie w bruździe ona skakała. Nie wiem, czy całkowicie do bruzdy wjechać. A, wjedziemy do bruzdy, aha. On chce zjechać. Dobra, nie, jednak wyjeżdżamy sobie z bruzdy. To będziemy jechać. Idzie dość pięknie. No to na G P S-a nie trzeba, bo jak ktoś umie ten, to idzie fajny punkt obrać. No kurde, nie narzekam tą orkę, mam nadzieję, że więcej pól do orki. No i w sumie w tym sezonie to będzie ostatnie bodajże pole do orki, więc więcej e, nie trzeba orać. W sumie takim pługiem to kurde zajechałbym się. Nie no, może jeszcze będzie jedno pole orane, jak kupimy pole. Jest taka w sumie możliwość, bo no jednak trzeba się rozwijać, chcemy ciągnik kupywać, tak? Mam parę ogłoszeń fajnych wybranych, a taki ciągniczek to wiecie, że albo Ursusa, albo Zetora. No i właśnie mam fajnego Ursusa znalezionego oraz mam fajnego Ursusa i Zetorka. Właśnie jaki to Zetorek był, to ja już nie pamiętam. Chyba, chyba dwanaście, dwanaście, dwieście czterdzieści pięć, jakoś tak.
To naprawdę teraz zabicie mnie, ale ja już nie pamiętam. Trochę tak daliśmy mu piątki. Piątkę wrzuciliśmy. Dobra. Cyk, pomaleńku. No troszkę daleko zajechałem, mogłem trochę bliżej się rozorać. Ale w ogóle mogłem się inaczej rozorać. To jest przede wszystkim, ale moim zdaniem jakoś tutaj będzie trzeba jakoś zakultywatorować, nie wiem jak to my to zrobimy. No i chyba też dużym, bo mi się wydaje, że sześćdziesiątką to ten kultywator tutaj to też jakoś nie chcę też tej sześćdziesiątki katować, bo jednak mówię, trzeba dbać o maszynki, żeby ich nie zajechać. Czekaj, jak to wygląda, ze światełkami tak pojedziemy. I co, może sobie tylko to wyrównam pługiem. Jo, tak przeoram. Dawaj maleńko, dawaj, dawaj. Nie popuszczę, na pewno nie popuszczę. Dobra, jest, wyłączamy tworzenie pól. O, teraz to jakoś wygląda ładnie. A mi się ciężko, bo ale ten Ursusik dostanie po dupie ode mnie. Oj, dostanie. Ale już niedługo przychodzi zmiennik. Tylko pewnie nie we wszystkich pracach. Na pewno nie we wszystkich. Orki nie będę chciał. Przepraszam za taką krótką pauzę. Ale na pewno Ursusika nie wym- jak wymienimy, kupimy jakiś nowy ciągnik, to na pewno nie będziemy też ze wszystkich prac rezygnować, no bo jednak nie oszukujmy się, ale no on też będzie robił, no jednak siedemdziesiąt koni ponad ma, prawie chyba osiemdziesiąt. Więc no nie oszukujmy się. osiem minut jak mamy, dopiero trzecie kółko robimy. No więc ładnie. A on kwiczy, ale chyba nie, na trojeczku to nie ma sensu. No i całe dwa tysiące obrotów. No żeby się dało ustawić głębokość pługa, ja może wiecie co, na kolejne orki w kolejnym sezonie na pewno będziemy jeszcze orać tym ciągnikiem, no bo ja wszystkich maszyn nie dam rady. Będziemy w stanie wymienić do Ursusa. Na pewno, znaczy do Ursusa, do Ursusa lub do Zetora. W sumie to jest jedno i to samo, co kupimy. No najważniejsza rzecz, będzie trzeba jakieś wymienić. Jakiś może zestaw uprawy osiewny do niego kupimy. No zobaczymy, bo jednak ten dwu... dwu i pół metrowym siewniczkiem to ja nie wyobrażam sobie tego siać, więc siewnik to jest takim przede wszystkim w sumie co, co trzeba wymienić. Bo no, no nie wyobrażam sobie teraz siać tyle pól. Zaraz kolejne dojdzie, więc no w tym sezonie oczywiście będę siał dalej, bo to się zajedziemy, no ale trudno, trzeba siać. Ja nie mówię, że nie trzeba. Dobra, wiecie co, skręcamy od razu, podnosimy. Teraz się nie będę bawił. Dobra, cyk. Opuszczamy, czy wiecie co, czy ja mogę na przykład w tym wehikle ten...
Szkoda, że nie można ustawić na jakim biegu ile jadę. Chyba to nie w tym G P S. Gdzieś widziałem, że było można ustawić. Właśnie to tak fajnie to wyglądało, że wtedy bym dał na tej dwójce troszkę dziesięć na godzinę te. Albo tutaj trochę bym zmieszył tutaj. Tak on chodzi, tak no nie wiadomo jak. Ale to już e, mniejsza z tym. No i przyczepki trzeba oczywiście kupić, mi się wydaje. E, jedno przynajmniej kupić. No mam e, na myśli chyba autosankę też D osiemdziesiąt sześć od tego, od kurde, od Karasia? Nie, nie od Karasia, tylko od Kasztana. E, no oj, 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 dawaj, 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 no. To my wiecie, że teraz każdy kupuje, jest hype na nie, ale naprawdę jest fajnie wykonana. O, tutaj nie daje rady, redukcja. Teraz da radę. Ja osiem na godzinę. Więc to sami wiecie, no może jest hype na nie, bo to chyba najlepszy, teraz nikt nie, nie przebije takich polskich przyczep większych. Ona ma około trzynastu ton. trzynaście ton bodajże, trzynaście, czternaście jakoś tak, więc nie musimy kupować takiej największej, jak to się mówi, tylko możemy trochę mniejszą konfigurację kupić, ale żeby jakaś większa była, bo naprawdę no to jest dramat. No i nasze te przyczepki możemy oczywiście przecież ustawiać. Chyba mogę jeszcze jedną, jedną burtę dostawić, taką większą troszeczkę, jest tam chyba na dziewięć ton. Nie pamiętam, ale też jakoś nasze przyczepki też będą cały czas przydatne, no bo nie oszukujmy się, cały czas będziemy nimi wozić. A tak po prostu do skupów jeździć coś, no i też silos bin trzeba postawić. Ale trzeba, no wiecie, trzeba to trzeba, no ale nie ma pieniążków. Więc no tu zabawy będzie dużo, ale znaczy pieniędzy, więc może w kolejnym sezonie silos bin postawimy. No daj Boże, żeby, może nie, może nie daj Boże, ale żeby jeszcze tak w kolejnym sezonie były takie ceny na żniwa fajne. Ja bym się bardzo, bardzo, a to bardzo cieszył. Bo jednak no to, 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 to w tym sezonie się udało posprzedawać. No może troszkę pszenicę, bodaj to była chyba pszenica, bo jęczmień. Tam mogłem o stówę więcej, ale to już wiecie, jak to się mówi, trzeba było pieniędzy na gwałt, można powiedzieć. Pieniędzy jak pieniędzy, w tym sezonie jeszcze przeżyliśmy, ale mieliśmy już mało R C W, wapno było trzeba kupić, więc jednak pieniążki potrzebowaliśmy. Eee, potrzebowaliśmy pieniędzy, więc sprzedaliśmy, no i się udało, więc nie trzeba nigdzie tego spich, tego tam niby, wiecie, tak to się mówi, farmingowo tam jest, ale tam farmingowo jest tam silos, ale ja tam nad nie przyjmowało mi jednej uprawy, chyba jęczmienia bodajże, albo owsa. Tak, owsa mi tam nie przyjmowało, więc taki silos trochę jest zbugowany, więc nawet nie chcę do niego tam nic wkładać. Wiecie, że jakieś tam to się grzyb trafi, czy coś w ogóle mi zboże nie przyjmą, tak teraz mówiąc po farmingowemu, żeby ten roleplay był. Więc wolę to wszystko sprzedawać, jak nie mamy tego silosa. Jak postawimy silos, no to yy, pewno będziemy większość zboża, yy, będziemy większość zboża, znaczy większość, będziemy jedną, wiecie, jeden silos, jeden, jak to się mówi, jeden silos, jedno zboże, więc też nie będziemy tak, że do jednego silosa będziemy walić, nie wiem, sześć upraw, tak? Będziemy po prostu siać daną uprawę, powiedzmy więcej, powiedzmy większość pól, wtedy kosić, kosić i spichle, I gromadzić też, bo też o tym myśleć, że jak, nie wiem, postawimy silos, nie wiem, mi się wydaje tak na razie trzydzieści ton, trzydziestotonowy, jakby się znalazło fajny, to nie więcej, bo, znaczy nie więcej, tak też raz, że większego mi się wydaje, że na razie nie trzeba na moje areały, ale dwa, że mm, też trzeba patrzeć, jak będziemy siać, żeby, kurde, wyszło te trzydzieści ton na nie, na przykład, nie wiem, czterdzieści ton, oferty dziesięć ton, co będę musiał oddać lepszy grosz, tak więc też tego e, nie chcę, że, no, że na przyczepie, na przyczepie będzie stało, to też tak, kurde, jednak lepiej, żeby w silosie stało, niż przyczepa będzie przydatna czy coś. No i tutaj teraz mm, trzeba już po tym odcineczku, trzeba już wapno rozwozić, wapno, na wapno wozić, no i trzeba chyba kupywać nowe pole. E, zaraz za pięć minut, dosłownie za pięć minut będzie publikacja filmu, będzie się, będzie premiera filmu z, ze żniw rzepaczanych, więc, e, więc jak to się mówi, taka sytuacja. Niedługo, w kolejnym odcineczku na kanale, chyba, dobrze, jak dobrze postaram się, to jutro będziecie mieli konkurs bardzo fajny, związany z farmingiem. Na live'ach coś już wspominałem o tym, więc mm, może będziecie wiedzieć, może nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, ale ci, co byli na live'ach, to będą wiedzieć, o co chodzi. E, no i pole prawdopodobnie tak po długich zastanowieniach się będziemy chyba kupywać to pole koło... Będziemy kupować to pole za, za gospodarką. Dlaczego? No bo tam niby pole możemy powiększyć, ale na razie są jakie są, moim zdaniem aż aż. No mogłyby być ciąg większe, nie oszukujmy się, ale zobaczymy, jak to będziemy stali z pieniążkami, ale kupimy tam za gospodarką. Ziemi nawozimy. Poza odcinkiem, jak kupimy to pole, nawożę, tam wszystko się ubije, zora się. To pole, nawet to pole na pewno będzie trzeba orać, jak zostanie wapna, zwapnuje się, bo wapno trzeba dać, to będzie nowe pole, to jednak trzeba zadbać o P H. Gleby, no i coś tam dosiejemy, może jakąś pszeniczkę, jęczmień, no bo jednak kukurydzę, no to chciałbym w kukurydzę pójść na pewno, o jakiś mijaczek. Chciałbym pójść w kukurydzę, no ale na razie nie ma jak, bo nie ma... No w sumie bizon to tam trzeba gardziele przestawiać, kupować jakieś gardziele, to wszystko do kukurydzy to ja tak nie chcę, a na usługi też. Niby usługi usługami, ale też będę musiał, kurde, troszkę zapłacić. Może jak nowy kombajn przyjedzie. Chciałbym nowego kombajnu, ale na razie nie planuję. W ogóle chciałbym jeszcze kupić jakiegoś rekorda tutaj bizona. Tak troszkę pójść o wydajność do góry. Nie tak szybko, że jakiegoś Claasa czy New Hollanda, ale chciałbym kupić na tą serię jeszcze bizona rekorda, jakiegoś niebieskiego albo czerwonego. Zobaczymy, jakie będą w ofercie. Jakiegoś fajnego bizona wymienić, jak to się mówi, bizona za bizona. Też nie byłoby głupie. Może header byłby ten sam, ten cztery i dwa metra, ale mi się wydaje, że na pewno wydajność byłaby w nim o wiele e, lepsza. Zbiornik byłby pojemniejszy, bo tam mam chyba tylko dwie tony. Tam masz chyba cztery, cztery albo trzy dziewięćset w Bizonie rekordzie. Wiecie, lepszy silnik. Eee, to wszystko jest wydajniejsze. Ten rekord tak może nie dużo, ale jest wydajniejszy. Mm.
Więc no. Więc napiszcie, co, co, co sądzicie o tym rekordzie. A ja za jakieś cztery minutki jeszcze odcinka będzie, więc prawie będzie dwadzieścia minut odcinka. Ja lecę oczywiście na premierę. Mm, aktywność troszkę spada. Wiecie, modpack był. Ludzie łapali moje. Teraz jeden odcinek wydałem, to naprawdę jest krucho. Yy, krucho z tym. Yy, no więc tak troszkę jestem może na was. O Jezu, trochę daleko pojechałem. Wrócimy wsteczny. A, ze żniw owsianych były fajne, fajne statystyki, ale już z e, zbierania słomy, o to mi, o to mi chodziło, to już takie dobrych statystyk nie było. Więc nie wiem, no, czy mam być obrażony na was, czy nie. No, chcieliście modpacku, załapkowaliście ten odcinek, bo jeszcze nie wydałem go, a jak wydałem, to już Max poszedł w odłogach. Widzicie, to pole będzie duże, bo się to pole trzeba dołączyć, więc naprawdę będę miał co poza odcinkiem robić. W sumie tej orki już dużo, e, dużo nie zostało. Tutaj jeszcze tak mi się wydaje, że jakieś orki. Nie, no nawet przesada mi pół godziny nawet e, szybciej machniemy to pole i wszystkim mijaków nie robić. Nie chcę mijaków narobić, no trzeba to pole zapnować. No, wiem, że po orce nie wapnuje się, wpierw trzeba, wpierw trzeba zawapnować, ale chciałem to mieć ze wszystkich, żeby później nie jeździć znowu specjalnie i nie, nie wapnować tego tak śmiesznie, więc teraz damy, a to kultywatorem, jak to się mówi, przykryje się. A widzicie, ten Ursus dostaje po dupie, ma w ogóle pół baku. Dobra, teraz już trzeba chyba się... A jeszcze raz przyjedziemy. Dobra, opuszczamy i łogi. No i przejedziemy chyba ten jeszcze raz, raz albo dwa razy, nawet może raz. Kawałek miedzy sobie machniemy, więc to pole będzie no takie dosyć, dosyć. I mi się wydaje, że ten zestaw do orki na razie jest taki dość fajny, fajny. Moglibyśmy spróbować, może wiecie co, popytam sąsiadów, czy mają jakieś piątki na, piątki na test. Ja bym z chęcią bym wziął, pożyczył tak na jedno pole. To będziemy, jeżeli będziemy orać za gospodarką, to bym z chęcią wziął piątkę na testy, czy ona w ogóle uciągnie ta dziewięćset dwa. Piątkę zagonową. No mi się wydaje, że to już będzie czwórka. Niby to są małe odkładnice. Oj, oj, oj. Niby to są małe odkładnice. Jakieś duże one nie są, ale kurde, chyba by miały, miałaby problem i to duży. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Ale to to już czas pokaże. No fajnie by było z jakimś sąsiadem, muszę za, z sąsiadem jakimś muszę zagadać, żeby pożyczył mi jakiś fajny zagonowy pług, taki piąt, taką piątkę. Widziałem, że ktoś miał taką, orał taką piątkę, tylko chyba czerwoną. Więc jakby mi ją użyczył na jedno pole, czy nawet może jak się uśmiechnę na to pole, żeby dał mi tak poza odcinkiem, bym sobie ją spróbował, ale raczej też bym chciał chyba z kamerą pojeździć, pojechać. Dobra, aha, widzę, że to miedzę wezmę na raz.
Też oczywiście nie będę tak zaczynał od początku, bo to, to wiecie, to trzeba pomału podjechać. Dobra, teraz na pewno będzie ciężej szło, bo to jest, jak to się mówi, nowe, nowe trawy orą, więc to będzie naprawdę ciężko jemu. To nie jest ziemia. Takimi, takimi pługami raczej to ja bym, kurde, tej trawy tak nie zorał ładnie. Teraz jakieś by były, kurde, na wywracałbym, na nie wiem, czy by się dało. dwadzieścia minut odcinka mamy, więc jestem w szoku w sumie. No i dobra, jak widzicie, już pole się tworzy, więc to już coś to, to pole zaczyna już wyglądać. Jak pole, no dość będzie fajne, duże. Mm, I tutaj na razie chyba ingerować to pole nie będziemy, nie będę dokładał pól. Na pewno nie z tej strony, że może jeszcze jedno byśmy poszli to mniejsze w tamtą stronę i byłoby na razie aż aż z tego pola trzeba w kolejne inwestować. Będziemy mieli dość fajne pole, gdzie będzie przyjeżdżać. I tu chyba w tym sezonie, jak tu był owiec, to chyba za rzepaczek sobie siejemy takie większe pole w rzepaczku. Mi się wydaje, że będzie aż aż. No i tamte pola jeszcze w sumie nie wiem, ale wiem, że tu na razie będzie rzepak. Więc jeżeli taki odcinek wam się spodobał, no zostawcie łapeczkę w góreczkę. Już te dziesięć sekund wytrzymam, tak na stanę. Więc jeżeli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie tą łapkę w górę. Jak widzicie, zestaw jest, no, faja, tak wam pokażę. Więc jeżeli się odcinek wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, udostępnijcie film. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć.